W tym miejscu chciałbym serdecznie podziękować wszystkim pracownikom za wytężoną pracę. Jestem dumny i zaszczycony, że mogę z Państwem współpracować na co dzień i wspólnie świętować dzisiejszy Dzień Energetyka.
Dzisiaj organizujemy imprezę dla elektrowni PGE Opole.
To spotkanie odbywa się z okazji Dnia Energetyka. Jest to nasze święto branżowe, które obchodzimy co roku.
Bawimy się w trzech strefach, czyli strefa niemiecka, strefa amerykańska i strefa sportowa, czyli dla każdego coś miłego.
Przygotowaliśmy takie atrakcje jak equalizery, przeciąganie liny, rzutu do celu, na przykład napad na bank oraz Helgę. Mamy również klasyczne zabawy takie jak darty, trambambule, tak zwane piłkarzyki stołowe. Mamy również gigantyczne piłkarzyki oraz kasyno.
Do tego jeszcze pokaz salsy, który właśnie teraz się odbywa.
Staraliśmy się dogodzić wszystkim, niezależnie od wieku i postawić na różnorodność atrakcji. Myślę, że to w jakiś sposób zjednoczy pracowników, sprawi im wielką frajdę i będą zadowoleni z takiej imprezy i będą czekali na następną w następnym roku.
W cateringu jest szeroka gama dań ciepłych, karkówka z grilla, kiełbaska, ciepły żurek. Dla każdego gościa przygotowaliśmy również kawę, ciasto i dodatek wiejski, chlebek ze smalcem. Na scenie wystąpią takie gwiazdy jak Michał Milowicz oraz zespół Afrika Stars.
To jest bardzo fajny moment na odreagowanie, na integrację, na podzielenie się swoim życiem ze znajomymi. No i generalnie takie pikniki są potrzebne.
Tego typu imprezy, fajny pomysł?
No jak najbardziej. Ludziom się podoba.
Brać energetyczna, więc bawimy się fajnie.
To jest bardzo dobry pomysł, jeżeli chodzi o organizatorów.